Wyobraź sobie idealnego mężczyznę. A teraz wyobraź sobie, że właśnie znaleziono w jego domu ciało. Na miejscu osiemdziesiątym w rankingu Top sto Nordic Noir trafiamy na powieść Stąpając po cienkim lodzie Kamilli Grebe. Brutalne morderstwo. Śledztwo, które prowadzi do znanego, szanowanego przedsiębiorcy. Detektyw i profilerka muszą oddzielić pozory od faktów, bo w tej sprawie nikt nie jest tym, za kogo się podaje, nawet ofiara. Camilla Grebe serwuje thriller, który zaczyna się jak klasyczny kryminał, ale wciąga głębiej w psychikę, manipulację, strach, mroczny, precyzyjny, z bardzo mocnym zakończeniem. Znacie to? I czy u was ten tytuł byłby wyżej w rankingu? W tym świecie nie wygrywają dobrzy ludzie. Czasem nie wygrywa nikt. Na miejscu siedemdziesiątym dziewiątym w rankingu Top sto Nordic Noir mamy powieść Zimne Serca Gunnara Staalesena. Varg Veum, prywatny detektyw z Bergen, popełnił kiedyś błąd. Teraz ktoś wraca, by mu za to zapłacić. W tym świecie pamięć nie rdzewieje, a zemsta smakuje najlepiej na zimno. Staalesen nie opisuje wielkich pościgów ani spektakularnych strzelanin. Buduje atmosferę samotności, zmęczenia i nieuchronności. Tak wygląda prawdziwe noir na północy. Dla fanów kryminałów, w których detektyw więcej myśli niż mówi, a każdy krok prowadzi jeszcze głębiej w ciemność. Jeśli lubisz klasyczne, prywatne śledztwa z duszą, daj lajka, zostaw komentarz i obserwuj. Przed nami kolejne mocne tytuły. Kiedy bronisz innych, kto obroni ciebie? Odpowiedź na to pytanie kryje się na miejscu siedemdziesiątym ósmym w rankingu Top sto Nordic Noir. Powieść Odbiorę ci wszystko Ruth Lillegraven opowiada historię urzędniczki w Ministerstwie Sprawiedliwości. Klara chroni dzieci przed przemocą. Pisze ustawę, która może zmienić system. Ale system nie lubi zmian. W szpitalu, gdzie pracuje jej mąż, trafia pobity czteroletni chłopiec. Dzień później jego ojciec zostaje zamordowany. I wtedy Klara zaczyna rozumieć, że demony z przeszłości nie śpią. Jeden czekają. Thriller psychologiczny o przemocy, rodzinnych tajemnicach i cenie za prawdę. Intymny, gęsty, budujący napięcie od pierwszej do ostatniej strony. Lubisz thrillery, w których granica między ofiarą a oprawcą staje się niebezpiecznie cienka? Lajkuj, komentuj i obserwuj, bo wkrótce kolejne mocne tytuły. Seryjny morderca, naśladowca i ktoś, kto zna twoje najgłębsze lęki. Na miejscu siedemdziesiątym siódmym w rankingu Top sto Nordic Noir przedstawiam powieść Uczeń Mikaela Hjortha i Hansa Rosenfelda. Sebastian Bergman to psycholog kryminalny, którego demony nie dają mu spokoju. Tym razem staje naprzeciw sprawcy, który nie tylko morduje, ale też kopiuje stare zbrodnie. Śledztwo toczy się szybko, napięcie rośnie, a przeszłość Bergmana nie daje o sobie zapomnieć.
Czy można powstrzymać potwora, jeśli samemu jest się pełnym ran? Jeśli lubisz kryminały, w których emocje są równie niebezpieczne jak morderca, zostaw lajka, komentarz i obserwuj. Przed nami kolejne naprawdę mocne strzały. Na miejscu siedemdziesiątym szóstym w rankingu Top sto Nordic Noir znajduje się powieść Utracona autorstwa Karin Fossum. Gdy młoda cudzoziemka Pona zostaje znaleziona martwa, inspektor Konrad Sejer musi rozwikłać nie tylko zagadkę jej śmierci, ale i tajemnicę samotności, tęsknoty i złamanych nadziei. Utracona to intymny, psychologiczny kryminał, subtelny, przejmujący, w którym zbrodnia to dopiero początek większej historii o ludzkiej potrzebie bliskości. Mistrzyni norweskiego noir znów udowadnia, że cisza potrafi być bardziej przerażająca niż krzyk. Lajkuj, udostępnij, kliknij, obserwuj i napisz w komentarzu, czy ufasz internetowym znajomościom? Na miejscu siedemdziesiątym piątym w rankingu Top sto Nordic Noir znajduje się powieść Ja Karambol autorstwa Håkana Nessera. W Mardam jedno przypadkowe zabójstwo uruchamia łańcuch wydarzeń, który wymyka się spod kontroli. Kolejne morderstwa sypią się jak domino, a komisarz Van Veteren mierzy się z zagadką, która staje się coraz bardziej osobista. Klimat gęsty, jak mgła, mistrzowska konstrukcja i fabuła, która trafia prosto między oczy, to Nesser w szczytowej formie. Lajkuj, udostępnij, kliknij, obserwuj i daj znać w komentarzu. Czy uważasz, że przypadek może zniszczyć życie? Na miejscu siedemdziesiątym czwartym w rankingu Top sto Nordic Noir znajduje się powieść Misterioso autorstwa Arne Dahla. W Sztokholmie ktoś eliminuje wpływowych biznesmenów, jeden po drugim, każdy zastrzelony w chwili, gdy rozbrzmiewa jazzowy utwór Misterioso. Na tropie psychopatycznego mordercy jest specjalna jednostka policji, która dopiero się formuje i od razu trafia na sprawę pełną zagadek, błędnych tropów i mrocznych powiązań. Kryminał w tempie jazzu o precyzji snajpera. Klasyka szwedzkiego thrillera z klimatem, który gra ci w głowie długo po lekturze. Lajkuj, udostępnij, kliknij, obserwuj i napisz w komentarzu. Czy znasz inny kryminał, gdzie muzyka odgrywa kluczową rolę? Na miejscu siedemdziesiątym trzecim w rankingu Top sto Nordic Noir ląduje powieść Krwawy Księżyc autorstwa Jo Nesbø. Harry Hole wraca do gry i jak zwykle nie bierze jeńców. Tym razem trafia na trop brutalnego przestępcy, a śledztwo prowadzi go w głąb mrocznego Oslo, gdzie każdy kąt skrywa kłamstwo, a granica między dobrem a złem dawno się zatarła.
Daj lajka, udostępnij, kliknij, obserwuj i napisz w komentarzu, który tom z Harrym Hole'em jest według Ciebie najmocniejszy. Na miejscu siedemdziesiątym drugim w rankingu Top sto Nordic Noir znajduje się powieść Pióro dinozaura autorstwa Sissel Ju Gazan. W akademickim świecie biologii ginie kontrowersyjny profesor, znaleziony martwy przy biurku, a wokół niego pełno teorii, podejrzeń i notatek o dinozaurach. To kryminał, w którym nauka spotyka się z morderstwem, a pytania o ewolucję i prawdę naukową stają się niebezpiecznie osobiste. Intryga pełna zwrotów akcji, silna bohaterka i klimat, który udowadnia, że nawet paleontologia może być śmiertelnie groźna. Zostaw lajka, udostępnij, kliknij, obserwuj i napisz w komentarzu, czy też uważasz, że laboratorium to świetne miejsce na zbrodnie? Brudne interesy, polityczne układy i zbrodnia, która miała zostać niezauważona. To też norweski pacjent Larsa Lenta. Miejsce siedemdziesiąte pierwsze w naszym rankingu Top sto Nordic Noir. Z Oslofjordu wyłowiono ciało polskiego robotnika. Przypadek? Raczej nie. Policjantka Mariken Varden rozpoczyna śledztwo, które prowadzi ją prosto do świata, gdzie liczą się tylko pieniądze i wpływy brutalnego środowiska deweloperów. Zapisz na później, kliknij serduszko i obserwuj, żeby nie przegapić kolejnych tytułów.